Domki lecimy. Nie, dzwoni do mnie.
Odjeżdżają, odjeżdżają.
Nie,
Stronę południową. Że jest AK-47.
Wiedziałam, że los mi dzisiaj sprzyja.
Piękne to było, no naprawdę, no.
Kurde, jakiegoś różowego unicorna, kto to zrobił?
Pimpem, gościu.
Chłopie, masz szuflę do odśnieżania, k***a, zima już była.
Cicho, moja d***a.
Co ty teraz?
Ja
Nie, to...
Nigdy nie grałam w Metina.
Vasquez Sindako nigdy nie grał w Metina.
I uwaga, powiem sensację. Grałem w Metina.
Nigdy nie Vasqueza.
Będzie śmieszko.
No na pewno nigdy nie.
No, Vasquez.
Czekaj, co?
Postaram się.
Patrzcie teraz, tylko nie róbcie tego nigdy, pamiętajcie. Nie, nie, ała, nie udało się, nie udało się sztuczka. Zapomniałem, ja miałem pod...
No najwyżej mnie zamkną, co za różnica.
Aha. I dziecko będzie się wychowywało bez matki, tak? A jutro walentynki.
No przez jakiś czas, spokojnie, ja szybko zbieram ziemniaki, mam doświadczenie.
<laughs> No, o właśnie, bo młody pytał, jak tam twoja patelnia, ale już nie chciałem kontynuować tego tematu.
A wylizana, jak zawsze.
Ja.
Nowy przydomek. Funkcjonariusz, który jest bacznym okiem naszej jednostki, nadzoruje nas od niedawna i robi naprawdę kawał bardzo dobrej roboty.
Nie.
Mówię oczywiście o Lucy San.
Z tym przydomkiem to tak.
Brawo, Lucy.
Lucy, gratulacje. Awans na sierżanta trzeciego stopnia. Pniesz się w naszej
Ja zyskałam przydomek Ruda Zołza, jak coś.
stopniowej naprawdę szybko, co myślę jest przykładem dla pozostałych funkcjonariuszy. Naprawdę ciężka praca popłaca, jak to się mówi.
Śpiewać?
Tak. Kładź się, kładź się, przykrywaj się.
Dobra.
Pora na dobranoc, bo już księżyc świeci. Dzieci lubią misie, misie lubią dzieci.
Jeżeli się kochają, to ch z nimi.
Pora na dobranoc, bo już księżyc świeci. Dzieci lubią misie, misie lubią dzieci.
O kurcze! Uje, this is...
To ty mi o imersji jak balast równa się prawy z
Co jest?
Nic, nic, nic. Nic, nic, śpi dobrze.
Ojej, co to było?
Nie, nic, nic. Zapomniałem.
Natan, coś ty zrobił.
Pora na dobranoc, bo już księżyc świeci.
To jest szafka stricte prywatna. Tam możecie sobie Mhm.
Super, to dowodzik tam odkładam.
Dobra, czapeczki nosicie?
Pamiętajcie, że sprawdzam te szafki czasami, żebym cześć obroń długi tam nie znalazł czasem.
O,
U mnie w szafce są dwie wzmocnione kamizelki i nielegalne coś.
Coś nielegalne?
Jak masz? Tak. Kodeinę.
Skąd
Zutylizować to?
Po pierwsze cię dobrze zatrudniłem, a ty z kodeiną przychodzisz do roboty?
No nie wiem. Nie, to już było. Oczywiście to utylizuję.
No, jak najbardziej.
Jedziesz, jedziesz z pompkami.
Pierwsza policyjna pompka została poprawnie wykonana.
Nie, nie, nie myli. Znaczy w sumie to różnie by to. Oj, ta 50 jest fatalna. Ojcze kur... się przebiera, to wpierdalasz się sklep, ziomuś, co ty? Nieelegancko, bardzo nieelegancko.
Może to?
Idę? Nie! Nie! Weszłeś mi idealnie!
Sorry.
Dobra, ja mam od rafinerii od południa dwójkę.
O k***a, co ja właśnie zobaczyłem? O co?
No, I haven't.
Face away from me, sir. Face away.
What are you doing?
Sir. I'm placing these cuffs on you. Stop walking away.
Stop, stop this. I'm not doing anything wrong.
All right, I'm placing these cuffs.
Pies, no miałem kończyć.
Come on, sir, let's relax there, Jorge.
Take it easy, Jorge.
No, no, I didn't do anything.
Right, let me pop the trunk for you, Sticks.
All right.
Śpi! Proszę cię.
Ja nie zasnę przy tym. Co to jest?
Proszę cię. Śpij przy tym. Proszę cię.
Wujek.
Kolorowe kredki, kiedy je poproszę, namalują wszystko to, co chcę.
Namalują
Namalują domek.
Kurwa, hi, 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 hi.
Nie mów tak.
Masz kopyto, masz kopyto.
No właśnie nie mam.
Mam kopyto, mam kopyto. Chcesz zobaczyć?
No.
Sorry Dawid, nie chciałem! Polipsiak.
Nie no, batelka to później, spokojnie. Ja pier...
O ja.
Kokieterka! Oliwka przyszła! Oliwka! Kokieterka! A! Ja.
Kabel od internetu nie usiądź, uważaj!
No. Tego się jakoś używa? Co to działa? Użyłem. Nie! Nie!
O mój Boże!
Przelizali się!
Przelizali się!
Dobra, dzwoń do Jessiki. O tu
Co ona krzyczała?
Jest.
Powiem szczerze, ja nie wiem, jak to trafiłem. Tak, no nie będę się oszukiwał. Jak ja to zrobiłem?
Normalnie mnie trafiła ta strzała Amora.
Nie wiem, jak to się stało. No, był problem. Stary jedzie, wypijam. Siemano, siemano! Siemano, po mleko jadę!